Aż mi się przypomniał ten twój TikTok, co wrzuciłeś, że Nightlight ograł Teamek chwilę na tym turnieju jako nurse. No, przecież ja zrobiłem minutowego dosłownie TikToka z całego meczu, nie? Siema. Siema. Eee, mi troszkę szkoda, że, bra że brak elementu skradania. Element skradania miałeś w tym. W Lights Outie. <clears throat> Dobra, pyk. I jedyne moje info to Darkness, więc idziemy w szafki. Siema. Brawo, gratuluję. Hmm. Loki nikomu niepotrzebne. Poszła na górę. Do okna? Bez sensu. Hop. Ta, co kruka ma na sobie. Ona awczyła na początku i to widzieliśmy w sumie na Darknessie, ale poszedłem za kim innym wtedy. Teraz widzę, że Natasza się spodobała, czyli jeszcze jakiś gust mam. A, no, yy, wiesz co, no nawet w miarę siadło, to znaczy nie żeby to było coś, co bym chciał słuchać tak na co dzień, ale nie jest najgorsze, że tak to ujmę. Dobra, tego gena kopnę. Yy, tu jest jakiś syf totem. Mm, hmm, hmm, hmm. Czyli była Jill. I chyba właśnie ta Mikaela, którą ją teraz gonię, tak mi się wydaje. Dobra, powinienem cię chyba dorwać przed jakąś lupą. Dobrze. Nie, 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 nie. O Jezu. Dobra, czy ona poszła na górę? Chyba nie. Eee, szafka mnie zbejtowała. Nie wiem, gdzie ona jest. Ale tu mamy kogoś.
No trochę odziemniaczyłem z tą szafką, no. Hmm, paleta? Dobra. Yy, użyjmy Darknessa, poszukajmy kogoś innego. Spać dobrej nocy, życzę tobie spokojnego snu. Spoczko, Krzychu, dzięki wielkie i tobie również, dzięki. Dobra, tu nikt. A tutaj to whatever. Wyleczyli. Siema. Gorszego okna hehe zrobić nie mogłaś. Coś ty odwaliła. Uwielbiam takie akcje dredżem. No, fajne są, to trzeba przyznać. Dobra, powieszę cię tutaj. I co? I Darkness i szukamy. Hmm. Dobra, spróbujmy tutaj. Może wyjdziemy im troszkę naprzeciw. Hmm. Hejo. Dobra, nie chcę zmarnować kupa, więc yy, krótki atak. Ona ma takie rzeczy. Hmm, za późno. Dobra. E, czy tylko ja go czytam jako dredge dredge zamiast dredge? Jakoś tak śmieszniej brzmi. No też jak no... Jesteś w Polsce, czytaj sobie jak chcesz, nie? Ten Leon. Ten Leon. On wie, jak nie grać. Okej. No elegancko. A ty gdzie się wybierasz?
W ogóle dredge to na polski to wgłębnik. Ta, ta, ta. Eee, w sumie mam tu okazję. O kurde. Ściągnął. Ty myślisz, że ja cię nigdzie nie doniosę stąd, typie? Mogę się walnąć na tym oknie, bo masz kupa. A, w sumie masz rację. A dobra, ty masz boilover, typie. Dobra, to ja cię zostawiam na ziemi, jak ty jesteś taki atencjusz zatem. A ona tam jest. Kup oddaję. Leon ograł, no bez kitu. Dobra. Hmm, nie wiem, gdzie ona jest. O, Mikaela, spoko. Dobra, to jest moment, gdzie oni zaczynają się gubić. Okej. Okej. Kup lepszy od Save the Besta w tym momencie zdecydowanie. Wcześniej wolałem Save the Besta. Tak mnie najbardziej bawi określenie ślimak na dredge'a. Czemu ślimak? Dobra, użyjmy sobie... Pan Leon. Pan Atencjusz. Dobra. Yy... Fuck. Zmarnowany.
O! Nie chciałem kupa zmarnować, więc bez, bez lunge'a. Save the best większy value ci dawał na kampieniu, a kup chociaż w lupach pomoże. Czy wiesz co, na pościgach też Save the Best ci dawał radę, nie? Dobra, zróbmy tak. Spoko. Oj, oj, oj. Kanik, dzięki wielkie. Witam serdecznie, dzięki za słupka, to miłe. Dobra, mam cię. Dobry wieczór, panie Marcinku. Ja na sekundę, żeby dać suba i przypomnieć, że Wiedźmin to najlepsza gra, jakąkolwiek streamowałeś. Tęsknię za tym na streamach. No w sumie osiemnasty miesiąc, dziękuję bardzo, bardzo miło, dzięki wielkie. Kurde, Wiesiek, dobra gra. Siema. Mm, dobra, się troszkę zablokowałem, więc deczko zziemniaczyłem. Tu już nic nie masz. Kiedy myślałeś, że na plakacie są zakochani, a to plakat do samych swoich początek. Boże. Dobra, pyk. Szukamy Leona. Siema. To po co ty biegłeś w tę stronę? Iu.